Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami omówienie dodatku After Dark do jednej z moich ulubionych gierek, czyli Cities Skylines, które pokazywałem na kanale wielokrotnie. Na pierwsze duże, oficjalne rozwinięcie musieliśmy czekać blisko rok, no leciutko ponad pół roku. To dość długo, kiedy D L C do konkurencyjnych gierek potrafiły pojawiać się już po dwóch miesiącach od wydania. Jeżeli komuś z was, em, spodoba się ta gra, to jej podstawowa wersja oscyluje w okolicach, no, czterdziestu złotych, to bardzo mało. W dodatku w wersji jeden dwa, która wyszła wraz z After Dark, ta podstawka została solidnie zaktualizowana, więc dostajecie już nie tylko samą podstawkę, ale również elementy, które znajdują się w After Dark, nawet jeżeli te, tego dodatku nie posiadacie. Mm, Ten pierwszy oficjalny dodatek, zdaniem wielu, e, ma wprowadzać jedynie system dnia i nocy. Tak nie jest, bo zachodzące słońce dostępne było już w, w modyfikacjach do tej gry. After Dark wprowadza do Cities całą mechanikę związaną z nocą i z dniem, czego najlepszym przykładem jest totalnie inny ruch na ulicach rano i wieczorem. Nie licząc tego, że wieczorem na przykład zapalają się światła na ulicach, światła w domach czy podświetlenie mostów. Ważna sprawa. Update jeden dwa, nawet jeżeli nie posiadacie After Dark, wprowadza naprawdę sporo zmian dla tej wersji podstawowej. Warto wspomnieć, że jeszcze przez parę tygodni wiele modyfikacji do podstawki Cities może nie działać z tym rozszerzeniem. Warto więc no albo poczekać, albo rozpocząć swoją przygodę z grą ponownie, budując miasto specjalnie pod ten dodatek After Dark. Kiedy nadejdzie noc, to zauważamy na przykład, że część mieszkańców jedzie się gdzieś bawić, część śpi w domach, elektrownie słoneczne zyskują mniej prądu albo wcale, ogółem zużycie w nocy mocy, czyli prądu, jest mniejsze, za to o poranku nagle wszyscy ruszają do sklepów, a ciężarówki z fabryk zaczynają dostarczać towar. Mieszkańcy muszą nagle gdzieś dojechać do pracy, czy powiedzmy w miejsca, gdzie robią zakupy, więc no, noc jest takim powiedzmy czasem albo spokoju, albo imprezowania, zaś dzień jest czasem pracy. W standardowej wersji to wszystko działo się powiedzmy cyklicznie, naraz. Tutaj dzieje się to zależnie od pory dnia i nocy i powiedzmy, że dzień, noc trwa od tam kilku do nawet kilkunastu minut, jeżeli ustawimy sobie odpowiednio czas. Mamy też możliwość ustawiania, jakie usługi miejskie mają być, em, jak bardzo, że tak powiem, finansowane w zależności od dnia albo nocy. Mm, Bardzo fajną opcją jest możliwość robienia na przykład nocnych i dziennych linii autobusowych oraz ustawianie, że przykładowo w nocy autobu-, autobusów, e, ma być troszeczkę mniej, czyli powiedzmy finansowanie autobusów nocą dajemy na minimum. Tak samo z elektrycznością, e, możemy nieco zaoszczędzić, obniżając finansowanie elektrowni w nocy. Wiele osób zapyta, no dobra, fajnie, Ale po co? Otóż z dodatkiem After Dark nasze miasto zacznie żyć również nocą. Na początku gry nie jest to widoczne, powiedzmy nie ma specjalnie opcji, żeby zobaczyć to na początku gry, jak to wszystko działa, ale z czasem będziemy mogli robić na przykład strefy wypoczynku albo strefy rozrywki. Te pierwsze to strefy, gdzie przykładowo turyści albo mieszkańcy no nie mogą przyjeżdżać samochodami, muszą powiedzmy sobie troszeczkę popodróżować z buta i tam ma być cichutko, spokojnie, takie stare miasto. Ta druga strefa to spora nowość w grze. Specjalne budynki sprowadzające turystów, strefy robiące dużo hałasu nocą, zwiększające oczywiście przestępczość czy zagrożenie pożarowe, wymagające dobrych połączeń komunikacyjnych, ale zarazem generujące spory zysk na przykład na kasynach, na hotelach, na imprezach, tego typu rzeczach. Do systemu też komunikacji miejskiej dodano nam duży dworzec autobusowy, duży port, duże lotnisko oraz system taksówek. Te żółte paskudy mogą mieć swoją bazę oraz swoje postoje, na których po prostu czekają na mieszkańców. Oni, nie chcąc jechać na przykład długich tras autobusami, mogą wybrać ten środek lokomocji, który razem z autobusami może podróżować specjalnymi nowymi drogami, specjalnymi nowymi pasami. To są oczywiście buspasy, tutaj twórcy gry trochę się nie popisali. Buspasy mamy tylko i wyłącznie na sporych drogach, nie możemy zrobić małych dróg, dróg em, tylko z buspasami, jak to było w dodatku Traffic Plus Plus, gdzie mogliśmy zrobić zwykły pas jedną, w jedną stronę i w drugą stronę, po którym jeździły na przykład tylko autobusy, a tutaj w tym wypadku tylko taksówki. No niestety takich małych pasów, buspasów tutaj nie ma, a szkoda. Ciekawym elementem jest zachęcanie mieszkańców do rowerów. Możemy budować ścieżki, mosty i tunele, no właśnie rowerowe. Strefy na przykład z zakazem jeżdżenia na rowerach poza ścieżkami albo właśnie z jakby profitami dla rowerów dla całej strefy. Zmieniony został system też policyjny. Wcześniej praktycznie bezużyteczny, teraz zaczyna być realny. W naszym mieście są popełniane przestępstwa, policja już nie tylko jeździ sobie na interwencję i wraca, ale zabiera też czasami, nie zawsze, aresztowanych na przykład do więzienia, które może się przepełnić. Część, powiedzmy, przestępców jest tylko aresztowana i pozostaje na posterunku przez krótki czas, a część przestępców wymaga eskorty policji vanami do więzienia. Powiem finalnie tak, dodatek jest niezły. Wart w mojej ocenie maksymalnie te powiedzmy trzydzieści pięć czterdzieści złotych. Na Steamie jest to czternaście euro, ale raczej da się dostać taniej jak samą grę. Mechanikę dnia i nocy czuć. Solidnie czuć w dużych miastach, które korkują się mocniej rano. Widać żyjące strefy turystyczne, gdzie nocą jeździ sporo samochodów, taksówek, dużo ludzi korzysta tam z autobusów i tak dalej.
Zużycie zasobów w zależności od pory dnia też czuć. Twórcy jednak nie dodali do gry masy rzeczy, jakie dodawali moderzy, fani tej gry. Bardziej szczegółowe dane o budynkach, na przykład klikamy na budynek i mamy wszystkie dane, jakie tylko są dostępne w mechanice gry. Tutaj tego niestety nie ma, nie dodano tego w tym dodatku, ani w ogóle w jakimkolwiek kolejnym update'cie. Szkoda. Ustalanie cen biletów komunikacji miejskiej też nie zostało dodane. No, to wpływałoby na zainteresowanie tym, ile osób chce korzystać z komunikacji miejskiej. Aktualnie możemy zrobić albo płatną komunikację miejską, albo darmową. Nie możemy ustalić tej ceny, która jakoś tam by się skalowała, powiedzmy, do zainteresowania komunikacją miejską. Ustawienie skrzyżowań, czy powiedzmy priorytetów dróg, tego wciąż brakuje w podstawce, tego wciąż yy, twórcy gry nie dodali bezpośrednio do podstawowej wersji. Ja Cities uważam za tytuł niemal idealny. Setki modów w warsztacie, naprawdę setki, ogromne miasta. Ten dodatek, After Dark, w mojej ocenie jest ok. Nie jest aż dobry, ani też nie jest bardzo dobry, bo lista zmian jest yy, trochę wciąż zbyt kosmetyczna. W Cities po prostu brakuje mi tylko jednej rzeczy: dynamicznych wydarzeń, strajków, zamieszek, wypadków drogowych, korkujących miasto i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że zrobią to moderzy albo wyjdzie to w drugim dużym dodatku. Tyle.